Witam serdecznie, Marcin, sklepallmed.pl. Moi drodzy, dotarła do nas nowość, jest to pojazd marki Sarini, model Fibi z bagażnikiem. To pokazuje, że producenci po prostu wsłuchują się w Wasze zapytania, ponieważ pytaliście się, czy w takich pojazdach będą bagażniki. Jest tutaj bagażnik zamykany na kluczyk, nie jest on jakiś bardzo mocno pokaźnych rozmiarów, ale jest zamykany, także to pokazuje, że fajnie ten segment tych pojazdów ewoluuje. To co najważniejsze, no, staramy się być na bieżąco z nowościami, tak jak widzicie, przyjechał do nas ten z bagażnikiem, niebawem dojedzie do nas pojazd, który będzie miał zasięg 100 km i baterię wyjmowaną, taką litową, także jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie zapraszamy do kontaktu sklepallmed, tym bardziej, że tak jak wiecie z poprzednich filmików, mamy możliwość wypożyczenia pojazdu trzykołowego i możecie sobie go przez tydzień przetestować, jak również przyjeżdżając do nas możecie danym modelem albo danymi modelami, które mamy na miejscu, też pojeździć. Także serdecznie zapraszam, sklepallmed.pl, pozdrawiam.